Jak na Ruch przystało, jesteśmy mistrzem. Rundę jesienną potraktowaliśmy bardzo poważnie. Myślę, że kluczem było przygotowanie mentalne. Najtrudniejszy mecz, jaki rozegraliśmy jesienią, to mecz ze Spartą Katowice. Zakończył się wynikiem 3-3. Myślę, że między nami a Spartą rozegra się walka o awans. Nasze mecze obfitują w wiele bramek. Najwięcej padło w meczu z Górnikiem Piaski. Mecz zakończył się wynikiem 12-4, a hat-trickiem popisał się Bartek Barański.
Przygotowania do rundy rewanżowej rozpoczęliśmy 9 stycznia. Wcześniej chłopcy realizowali plan indywidualny, który każdy z nich otrzymał. Korzystamy tylko wyłącznie ze swoich obiektów. Myślę, że można powiedzieć, że mamy komfortowe warunki, bo możemy korzystać codziennie z boiska ze sztuczną nawierzchnią, z hali, z naszej siłowni, wiaty tak zwanej. Z reguły trenujemy 4 razy w tygodniu, mamy podwójne treningi, natomiast były 2 tygodnie takie, że trenowaliśmy codziennie w jednostkach podwójnych. Zaplanowaliśmy 8 gier kontrolnych. Weryfikujemy oczywiście to wszystko, co robimy i patrzymy, jak to wygląda w meczach. Ostatni sparing rozegramy 4 marca z Uranią Ruda Śląska. No, oczywistą sprawą jest, że skoro po pierwszej rundzie zajmujemy pierwsze miejsce, no to nie będziemy, celem naszym nie będzie zajęcie drugiego miejsca. Natomiast to jest cel taki zespołu do zrealizowania, to jest awans. Natomiast no, zawsze ten drugi zespół, czy to był zespół młodej ekstraklasy, czy Centralnej Ligi Juniorów, czy w tej chwili zespół rezerw, to zawsze celem tego zespołu jest przygotowanie zawodników do ewentualnej gry w pierwszym zespole. To jest nasze zadanie, staramy się temu podołać.
W rundzie wiosennej czeka nas na pewno szereg ciężkich spotkań, bo jeżeli o to chodzi, to ta liga charakteryzuje się tym, że każdy mecz jest bardzo ważny dla nas. Musimy być optymalnie przygotowani do każdego spotkania, pokazać się z jak najlepszej strony i przede wszystkim skupić się na rozwoju indywidualnym, a przy tym wszystkim na pewno pójdzie gra drużynowa, bo to nas cechuje i to gdzieś pokazaliśmy w pierwszej rundzie. Przykładem tego progresu właśnie indywidualnego jest Igor Stasiński, który zadebiutował w pierwszej drużynie, kreując bramkę na 1-0, bardzo ważną. Kilku zawodników poza nim także dostało swoją szansę, czy Kacper Sadlak na początku okresu przygotowawczego trenował z pierwszą drużyną, Kuba Domagała. Wiemy, jaki mamy cel, każdy marzy o tym, żeby być w pierwszej drużynie, dlatego pracujemy na treningach i na meczach po to, żeby się pokazać i gdzieś budować swoją markę.